Witajcie kochani, jak w każdą sobotę korzystamy z modlitwy ojca Józefa Kozłowskiego, modląc się z wielką wiarą, aby dokonywały się cuda w naszym życiu i tych, których powierzamy Panu Jezusowi. Chryste, którego nie znamy, poślij nam swego ducha. Spraw, abyśmy tak gorąco zapragnęli spożyć tę paschę, jak pragnęło tego Twoje serce. Przyjdź, Duchu Święty, i otwórz nam oczy, abyśmy poznali Pana przy łamaniu chleba. Jezu, w którym zbiega się czas i wieczność, napełnij nas łaską rozumienia niebieskiego daru, abyśmy Ciebie wychwalali i Tobie służyli. Duchu Święty, Twoje przyjście przepełnia czas. Raduje się nasz duch w tym, który został nam dany. Panie, posyłaj nam swojego ducha. Proszę Cię za wszystkich, którzy są obecni w tej modlitwie. Proszę Cię za wszystkich, o których myślimy, których nosimy w naszych sercach. Posyłaj nam Ducha Świętego radości. Proszę o to przez wstawiennictwo Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami. Życzymy Wam pięknego dnia i zapraszam jeszcze do pieśni Daj mi usłyszeć Twój głos. Niech Duch Święty zstępuje na nas. Do zobaczenia z Panem Bogiem.